Witajcie, prawdziwi Polacy. Wczoraj był atak terrorystyczny w Liverpool i samochód wjechał w tłum ludzi. Ale nie sam samochód wjechał w tłum ludzi, bo osoba została aresztowana, podejrzana o to, że tym samochodem wjechała w tłum ludzi. Biały Brytyjczyk, chrześcijanin. I można by tutaj jeszcze dodać, który ma izraelizm w głowie, izraelizm w głowie, czyli robienie jakiejś czystki etnicznej, bo ponad, jak dobrze pamiętam, ponad czterdzieści osób rannych, w tym dzieci, więc to co, to co izraelizm robi na Palestyńczykach, w tym uczestniczą również Brytyjczycy, robiąc złe rzeczy Palestyńczykom. Więc i tutaj, tutaj w Anglii, jak w Palestynie, wjechał w tłum ludzi i, i niestety tragedia. Tragedia w Liverpool, ale to nie jedyna tragedia, bo te tragedie mnożą się codziennie. Niedawno po Londynie wszyscy latali, policjanci szukali sprawcę terrorysty, który nożem atakował ludzi, jakoś uciekł i zaatakował iluś tam ludzi, uciekł, szukali sprawcę. Burmistrz Manchesteru wyszedł, powiedział, że w samym Manchesterze jest około czterysta ataków nożem w ciągu miesiąca, więc jakby wziąć dziesięć większych miast, macie dziesięć większych miast, cztery tysiące miesięcznie około ataków nożem. I to tylko powiedział o ataku nożem, a tu mamy na przykład jeszcze samochodem i inne ataki.
I jest niebezpiecznie. W Anglii jest niebezpiecznie. Czy to dla turystów, czy to dla mieszkańców, bo w Liverpool ponad czterdzieści osób rannych świętowali bodajże chyba mecz. Tam mogli być i turyści, którzy przyjechali na ten mecz, czy świętować. No i jest niebezpiecznie. Jest niebezpiecznie, bo raz atakują imigranci, innym razem atakują Anglicy, obywatele Anglii. Dlatego ja was ostrzegam. Nie wiem, czy na stronach ambasady macie ostrzeżenia. Nie wiem, czy politycy was ostrzegają, ale czy was ostrzegają przed wszystkimi? Bo często politycy mówią, imigranci to, imigranci tamto, ale jak wy przyjedziecie z Polski do Anglii, to wy jesteście imigranci. I wy musicie uważać na drugą stronę również. Nie tylko jako imigranci na imigrantów, ale musicie uważać też jako imigranci na ataki Anglików, czyli obywateli Anglii przeciwko imigrantom, bo jedni i drudzy są nastawiani na siebie. Więc ja bynajmniej, ja was ostrzegam. Ostrzegałem wcześniej, ostrzegam co jakiś czas i przypominam o tym w Manchesterze czterysta ataków nożem miesięcznie, tak jak burmistrz powiedział i się nie wstydzi, bo ja już bym wezwał choćby wojsko, żeby zaprowadzić porządek, żeby nie było ani jednego ataku nożem. To nawet bym wezwał wojsko, jeśli by było trzeba, ale w moim mieście jako burmistrz nie byłoby takich ataków terrorystycznych. Ale to kwestia jest, czy ktoś chce zaprowadzić porządek, czy komuś nie zależy, bo jego nie dotknie. On jest politykiem, on ma bezpieczny dom. Policja nawet pod domami niektórych polityków, jak jest jakieś zagrożenie, stoi dwadzieścia cztery godziny na dobę i również w Polsce taka policja stała choćby w Bogatyni. dwadzieścia cztery godziny na dobę pod blokiem w Bogatyni stała policja. Jakby nie było co robić, bo było zagrożenie jakieś tam dla kogoś tam.
Oni mają bezpiecznie, to my nie mamy bezpiecznie. Dlatego ja was ostrzegam. Jeśli mieszkacie w Anglii, uważajcie na każdego. Bo to jest kolejny przykład, że każdy może coś zrobić. Trzynastoletnia polska dziewczynka nożem zrobiła krzywdę swojej mamie, mama poszła do nieba. Polak, latając z większym nożem, nazwijmy to, wzorował się na słynnym filmie Jason X, zrobił krzywdę e, rówieśnikowi. Rówieśnik poszedł do nieba. Także widzicie, tutaj macie Anglik, e, Anglik biały, media piszą Anglik biały, chrześcijanin z izraelizmem w głowie, zrobił krzywdę dziesiątkom ludzi. Przybywacie do Anglii lub mieszkacie w Anglii, uważajcie na różne osoby. I to nie znaczy, żebyście żyli w strachu, chodzili w strachu, jak, jak e, obywatele Palestyny chodzą w strachu, no bo tam rzeczywiście tam z każdej strony Izraelizm może zaatakować i nawet całą rodzinę usunąć do nieba. Ale żyjcie w Anglii normalnie, toczcie swoje życie, ale uważajcie. Uważajcie, oceniajcie człowieka, czy jest dobrym człowiekiem, czy może stanowić jakieś zagrożenie, czy, czy nie może. Oceniajcie, czy lepiej wyjść po zmroku, czy lepiej wyjść w biały dzień. Oceniajcie dla własnego dobra. I pamiętajcie też, że strach jest dobry, bo jak będziecie bać się wyjść po zmroku, to wyjdziecie w dzień, zabezpieczycie się. Jak będziecie się bać podejść do kogoś, to być może ktoś was, kogo oceniliście, że wygląda groźnie dla was, to być może was to uchroni. Pamiętajcie, nie idźcie za daleko w ekstremizm, ale pamiętajcie i ja was ostrzegam. I chyba tylko ja was ostrzegam, żebyście uważali na siebie, przybywając do Anglii lub już będąc w Anglii. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.